Dzień dobry Państwu, witamy się w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o y, wartościach odżywczych i o tym, czy naprawdę potrzebujemy jajek, smalcu i wątróbki y, i czy naprawdę w nich jest aż tyle wartości odżywczych, że my nie powinniśmy ich wykluczać z diety y, i że tam to jest ten koncentrat wszystkiego, co potrzebujemy.
O,
I to jest, Tomku, powiem Ci, ja się bardzo często z tym spotykam, że jak to, no przecież jajka są bardzo zdrowe, wątróbka to już w ogóle przecież to jest koncentrat wszystkiego, a jednak przecież to nie jest takie czarno-białe. Co ty o tym, Tomku, sądzisz? Czy w jajkach, w smalcu i w wątróbce są takie wartości odżywcze, że my nie powinniśmy z tych produktów rezygnować?
o Chryste. No to wiesz, wtedy ciężko mi troszeczkę, bo wiesz, bo to jest tak, że e, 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 dla mnie te sprawy są oczywiste, ale ja rozumiem, że my musimy to tłumaczyć, bo właśnie ludzie o to pytają. E, może zacznę od tego, że z tej trójki, bo mamy jajka, wątróbkę i smalec, tak? E, to z tej trójki bym od razu wyrzucił smalec, bo to w ogóle nie ma żadnego sensu, tak?
Tak.
Smalec to jest praktycznie koncentrat tłuszczowy. Większość tych tłuszczów to są tłuszcze nasycone. No i dojdziemy do tego, co jest poza tłuszczem tam, ale niewiele, czyli to w ogóle jest słaby pomysł, tak?
No i też mówiliśmy o smalcu, prawda? To był jeden chyba z naszych pierwszych odcinków.
Jeden z odcinków, więc, więc ten smalec chyba często się w tym gabinecie u ciebie, u pacjentów pojawia. U mnie, u mnie jakoś rzadziej, ale jak, jak się pojawia, komentujemy. E, więc zostają nam jajka i wątróbka. E, co do jajek, to jeżeli wpiszecie w lupkę w, na mojej stronie, to są artykuły dotyczące jajek, bo jajka to są w ogóle bardzo ciekawe składniki. E, to jest ciekawy składnik diety e, i on jest bardzo e, bogaty odżywczo e, pod kątem takim, że e, dla tych, którzy nie słuchali, nie wiedzą, no to e, musicie sobie wyobrazić, że zamknięty w skorupce mamy ilość substancji, która jest gotowa, ni- nic nie możemy tam dołożyć, bo to już jest struktura zamknięta e, i, e, i z tej substancji tak skoncentrowanej tam jest e, idealna recepta składników, żeby powstał ptak, który przedziobie od wewnątrz skorupkę i wyjdzie i rozprostuje skrzydełka i będzie tam piszczał, tak? Więc tam jest wszystko do powstania organizmu. Więc to jest super kapsuła życia, można powiedzieć. Ewolucja stworzyła ptakom taką właśnie kapsułę, więc tam jest wszystko, tak? Po trochu. W dodatku jest to bardzo skoncentrowane, a jak potrzebujemy kalorii i energię w dietetyce skoncentrować, to koncentrujemy w czym? W tłuszczu, ponieważ najbardziej gęsty kalorycznie ze wszystkich makroskładników jest tłuszcz, więc jajka no, są bogate w tłuszcz, są bogate w cholesterol, są bogate w cholinę. Oczywiście wszystkie te składniki są potrzebne, tak? Tam nie ma niepotrzebnych rzeczy.
Mhm.
To jest perfekcyjna kapsuła życia, tak? Więc owszem tak, natomiast z naszej perspektywy jako ludzi jajka są, uwaga, zbyt gęste odżywczo, żeby z nimi przesadzać, tak? Czyli e, ja, ja radzę sobie bez jajek, bo ich nie potrzebuję. Ja te wszystkie składniki, które są w jajkach, e, mam e, w postaci dużo mniej gęstej odżywczo z innych składników pokarmowych. E, natomiast z drugiej strony, jeżeli ja miałbym powiedzieć, że mogę, ktoś by mi dał takie zadanie, że ja mogę wybrać jeden składnik zwierzęcy, który ewentualnie bym włączył do swojej diety, no to tym składnikiem byłyby jajka. Czyli jajka dla mnie ze wszystkich pokarmów zwierzęcych są najmniej złe, tak, tak bym powiedział.
Mhm.
My z jajkami mamy taki problem, że one są zbyt gęste energetycznie, tak? E, a dla faceta czy dla, czy dla pani zjedzenie dwóch czy trzech jajek na śniadanie to z punktu widzenia pobudzenia ośrodka sytości i, i możliwości to, to nie jest żaden problem, bo zwykle sobie na przykład robią ludzie dwa jajka na miękko, tak? To nie jest żaden problem, tak?
Mhm.
Dzieci czasami zjadają dwa jajka na miękko. Natomiast to jest ilość energii i tych związków budulcowych tak duża, e, że to przekracza możliwości i zapotrzebowanie nasze. To jest za dużo, to jest za gęste. I to jest problem z jajkami. E, więc e, wiem, że e, interesowałaś się choliną, prawda? Pacjenci też pytają.
Tak, tak.
E, ta cholina jest wymieniana jako e, jeden z takich związków. Oczywiście, tak jak powiedziałem, w jajku są bardzo potrzebne rzeczy, natomiast my mamy problem i on się pojawia w kolejnych odcinkach z nadmiarami, tak? W naszej cywilizacji obecnie my nie mamy problemów z niedoborami i mówiłem już, że nie widzicie ludzi, którzy mają niedobór białka, tylko widzicie ludzi otyłych, z za wysokim cholesterolem i z problemami, które z tego wynikają, z cukrzycą, z zespołem metabolicznym, insulinoopornością, bla, bla, bla. Więc przechodząc do choliny. Cholina jest nam potrzebna, ale nie potrzebujemy nadmiaru choliny. My mamy przynajmniej dwa kręgi takich e, zainteresowań badawczych, które pokazują niebezpieczeństwa związane z nadmiarem choliny, podkreślam. E, jeden to jest e, u mężczyzn e, ryzyko e, nowotworu prostaty. E, są badania, które pokazują korelację z wysokimi poziomami choliny, oczywiście spożytej, tak, w diecie.
Mhm.
Drugi obszar jest to poprzez nasze bakterie jelitowe, o których też było niedawno. Jeżeli karmimy określone szczepy bakteryjne nadmiarem choliny, to owocuje to zwiększeniem przez te bakterie produkcji trimetyloaminy. Trimetyloamina wchłania się do naszej krwi i jest toksyną dla naszego śródbłonka, powoduje zaburzenie funkcji naszych naczyń i to jest dużo szerszy temat, ale to jest udowodnione w dziesiątkach prac, czyli nie chodzi o to, my, my, że ja będę negował rolę choliny. My potrzebujemy cholinę, ja cholinę dostaję ze źródeł roślinnych i na pewno Marta czy wasz dietetyk wam powie, gdzie można znaleźć cholinę, nie tak w gęstej postaci, jak macie ją w jajach, więc pamiętajcie, to nie chodzi o, o, o to, że to jest zero-jedynkowe, tylko potrzebujemy mieć pod dostatkiem, ale nie potrzebujemy nadmiaru, tak? To chyba tyle o jajkach, nie Marta, bo czy nie wiem, czy są jeszcze jakieś pytania, bo cholesterol nie, nie chcę...
Tak, czy to jest...
Mhm.
Ja myślę, że jak najbardziej, chciałabym tylko jeszcze dodać odnośnie tych jajek, bo wiadomo, no pacjenci są różni i tak jak powiedziałeś, absolutnie no, też nie jest moim tutaj celem zrobić ze wszystkich roślinożerców i bardzo szanuję też wybory innych, innych ludzi, ty zresztą również. I jeżeli chcecie jeść jajka, to tutaj chciałabym jeszcze zwrócić uwagę na to, żeby te jajka nie były po prostu z marketu. Jajkami z oznaczeniem jeden, dwa lub trzy. Na każdym jajeczku macie odbity kod kreskowy. Zazwyczaj jest jeszcze, są dwie literki, czyli na przykład P L, że one są z Polski, później sobie sprawdzamy ten kod kreskowy. On będzie albo przed P L, albo za P L. Jeżeli jest to jeden, dwa lub trzy, nie kupujecie tych jajek, bo to są chowy klatkowe. Do niedawna uważało się, że te jedyneczki są jeszcze dobre, ale jeżeli chcecie jeść jajka, to naprawdę znajdźcie sobie jakieś dobre źródło, jakieś państwa, którzy żyją na wsi, gdzie te kurki żywią się tym, co znajdą na polu, są na wolnym wybiegu, nie są z chowu klatkowego, bo ten chów klatkowy, ja Państwu nawet pokażę, kura zazwyczaj nie ma więcej miejsca niż jedna kartka A cztery, więc to nie są warunki do życia, to nie są warunki też do powstawania nowych organizmów. One też są karmione różnymi dziwnymi rzeczami, hormony, szczepionki, mam tutaj na myśli też te antybiotyki, więc no tutaj um, trzeba zwrócić uwagę na jakość tych produktów, bo ja też widzę właśnie, że u pacjentów, no i to Państwo jedzą, no właśnie jajka, mięso, wątróbkę, podroby, a warzywa nie, warzywa mają pestycydy, a z drugiej strony ci sami ludzie chodzą do marketów i kupują tam mięso, właśnie jajka. To nie są dobrej jakości produkty, więc jeżeli chcecie jeść takie rzeczy, to zwróćcie uwagę na to, gdzie one były, gdzie one powstawały i właśnie jakiej są jakości. To jeszcze tak ode mnie tyle, jeśli chodzi o jajeczka.
No dobra, więc słuchaj, e, powiem ci, że zaimponowałaś mi, Marta, tymi numerami na jajkach, bo ja dawno nie kupowałem jajek i, i nie wiedziałem, że są kody na, nadrukowane teraz.
Tak, ale w ogóle powiem Ci hit, ja się zaopatruję na rynku bałuckim warzywa i owoce, jak jest sezon, teraz nie jest, to jest zimno, ale ym, to też nie gwarantuje sukcesu, na przykład robienie zakupów na takim rynku, jeśli chodzi o jajka, bo któregoś razu pojechaliśmy z Michałem, z moim mężem wcześniej i babuszka miała jajka z Biedronki i zmywaczem do paznokci zmywała kod kreskowy z tych jajek, więc
Wow.
można różne rzeczy robić, naprawdę, więc znajdźcie sobie kogoś, gdzie faktycznie jedziecie, widzicie te kurki, jajeczka są, mogą być czasem nawet ubrudzone i, i wtedy one będą dobrej jakości.
Będzie okej.
Tak, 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 tak.
No dobra, no to słuchajcie, chyba teraz czas na tą wątróbkę.
Wątróbka.
Ma- Marta, jakie, jakie twoi pacjenci wymieniają przymioty tego, że tą wątróbkę powinni jeść?
No przede wszystkim jeden, jeden bęk to jest żelazo i to jest, to jest główna rzecz, to jest właśnie to żelazo i to też, no Tomku, tutaj troszeczkę wsadzę kijeczek w mrowisko, w mrowisko, to lekarze głównie polecają tą wątróbkę. I to, co mnie jeszcze przeraża, to to, że bardzo często słyszę na przykład u pacjentek w ciąży gdzieś tam z niedoborem żelaza, że one tą wątróbkę chcą jeść. Tutaj od razu powiem, żebym przypadkiem nie zapomniała, że wątróbki w ciąży nie jemy, ponieważ wątróbka ma witaminę A w formie retinolu i to jest związek toksyczny dla rozwoju płodu. Wtedy pojawiają się wady rozwojowe płodu, więc nie czerpiemy absolutnie w przypadku anemii bądź niedoborów żelaza w ciąży żelaza z wątróbki, a kolejną rzeczą to są witaminy z grupy B, że też tam właśnie witaminy z grupy B, żelazo, to jest wątróbka, to jest stuprocentowy produkt, poza tym przecież wątroba um, wszystko oczyszcza, więc to jest naprawdę najzdrowszy organ, jaki można sobie zjeść.
Wow, no to imponujące. Nie możemy już dalej nagrywać, ponieważ źle mówisz o lekarzach, więc muszę przerwać. <laughs>
<laughs> To ekstra.
Słuchaj,
Dziękuję, miło było.
e, słuchaj, dobra, to przejdźmy do tej wątróbki. Postaram się jakoś wybrnąć z tego. Rzeczywiście, no ja się po prostu z tobą zgadzam. E, e, nie tylko dietetycy, ale również lekarze często jako taki quick fix, szybkie rozwiązanie, proszę jeść wątróbkę, bo ona ma dużo żelaza. Oczywiście ciężko temu zaprzeczyć, nie, nie zamierzam zaprzeczać, bo znajduje się sporo żelaza w wątróbce. Są tam różne interesujące związki. Natomiast, natomiast generalnie, jeżeli mówimy o tym żelazie, no to już wspominaliśmy o tym, że jest różnica pomiędzy żelazem hemowym a żelazem niehemowym.
Generalnie zdrowe dla naszego organizmu i wchłaniane w sposób kontrolowany jest żelazo niehemowe, nie indukuje, nie indukuje odpowiedzi zapalnej naszego organizmu. Na ten temat są dziesiątki badań, więc ja swoim pacjentom nie rekomenduję wzbogacania diety za pomocą źródeł żelaza hemowego. Dlatego właśnie nie rekomenduję nigdy jedzenia wątróbki, no bo to nie jest po prostu zdrowe rozwiązanie. E, oczywiście oprócz tego żelaza jest, jest tam sporo różnych e, mikroelementów, ale to nie jest, e, to nie jest dla mnie zdrowe rozwiązanie, dlatego w moich rekomendacjach, pomimo tego, że jestem lekarzem, <laughs> nie ma wątróbki. E, to nie jest optymalny dla mnie e, model. E, no i właśnie, no i tam mieliśmy ten smalec, który trochę wyrzuciłem na bok, a teraz wam powiem dlaczego. E, bo czy to jest wątróbka, czy to jest jajko, to chcę wam dać po prostu narzędzie, żebyście sobie sami wyrobili swoją własną opinię, bo też nie chodzi o to, że my tu będziemy gadać z głośnika, czy tam mówić z ekranu, ale chcę wam dać narzędzie, gdzie ktoś przeliczył wartość odżywczą i sami możecie sobie patrzeć, nawet bym chciał, żebyście co jakiś czas tam zerkali sobie. Nie wiem, czy słyszeliście o skali andi, jest taki facet, lekarz zresztą, doktor Fuhrman, Joel, napisał bardzo wiele książek tłumaczonych na wiele języków, to są bestsellery. W, w Polsce książki Joela Fuhrmana również są dostępne. Ale z tego wszystkiego wziąłbym od Joela jego skalę andi i link do tej skali, a może grafikę tej skali, bo część tych rzeczy przetłumaczyłem, żeby była dostępna w języku polskim, też będziecie mieli dostępne do tego podcastu. Ale dlaczego ja o niej mówię? Jest to skala gęstości, czy inaczej wartości odżywczej, ponieważ wasze pytanie, zobaczcie, dotyczy wartości odżywczej. Macie, dajecie przykłady, jajka, wątróbka, smalec, ale generalnie ja rozumiem, że wy szukacie po prostu wartości odżywczej. Więc chcę wam powiedzieć, że wy możecie sobie sprawdzić, gdzie ta wartość odżywcza jest duża. I ten pan Joel Fuhrman zrobił prostą rzecz. Wziął trzydzieści cztery witaminy, minerały, antyoksydanty, substancje biologicznie czynne, które są nam potrzebne w diecie, tak? Wyobrażacie sobie, tak? Witamina C, różne rzeczy. Selen, wapń, mangan, żelazo, yy, wapń, co chcecie. trzydzieści cztery takie substancje, najbardziej potrzebne człowiekowi w diecie. I ich zawartość w każdej, czy to jest właśnie jajko, czy tam wątróbka, czy to będzie seler, przeliczył dla każdego składnika naszej diety i to jest w liczniku, a w mianowniku jest ilość kalorii na, nie wiem, gram tego, tego składnika diety. Czyli mamy ułamek.
I, i wynik tego ułamka to jest wynik w skali andi. I teraz wam na przykład powiem, że w skali andi
Czy mam to sobie odpalić, czy nie?
możesz sobie, Marta, odpalić i sobie popatrz. E, ja nie będę czytał wam, ale e, mm, jarmuż ma, jarmuż ma tysiąc punktów w skali andi. Tysiąc punktów to jest, e, to jest, nie wiem, chyba pierwsza trójka, bo w ogóle o, nie, niewiele pokarmów ma około tysiąca. Jarmuż ma. Szpinak ma tam, nie wiem, siedemset czterdzieści.
Mhm.
Rukola pięćset sześćdziesiąt. No i dobra, teraz szukamy jajka, bo było pytanie o jajka. Ile, ile punktów mają jajka? Jajka?
trzynaście.
Marta, jajka <laughs> mają trzynaście punktów, dobra? E, oczywiście smalcu w angielskiej skali andi nie ma, tak? Nie został on policzony, ale mamy po, pokarmy bliskie. E, na przykład olej jako koncentrat tłuszczowy ma poniżej dziesięciu, tak?
Mhm.
E, mamy produkty mięsne, nie wiem, polędwica będzie miała, tak strzelam, między dwadzieścia a czterdzieści punktów, tak? E, a i znowu do góry teraz. Weźmiemy pomidora zwykłego, sto dziewięćdziesiąt punktów, tak? Rzodkiewka pięćset pięćdziesiąt punktów, nie? E, a brukselka sześćset siedemdziesiąt. I teraz tak, czy to są czary jakieś? Czy, czy to jest jakaś manipulacja? Słuchajcie, to nie jest żadna manipulacja. Musicie zwrócić uwagę na to, co powiedziałem. Ilość składników odżywczych jest w liczniku. Jeżeli coś ma bardzo dużo witamin, bardzo dużo minerałów, e, to będzie miała dużo w liczniku, a jeżeli coś ma na gram mało kalorii, to ten wynik będzie duży. Dlatego dla wszystkich warzyw, zwłaszcza wszystkich zielonolistnych, sałaty, kapustowate, mieliście jarmuż, brukselkę, macie kapusta pok choy jest chyba w pierwszej trójce na świecie, jeżeli chodzi o, o tą wartość. Czyli dużo wartości odżywczej, a wy pytacie o, o składniki odżywcze. Nie pytacie o kalorie. W tym pytaniu pytacie o to, co odżywi mój organizm. To ja wam teraz mówię, co odżywi wasz organizm.
Mhm.
Ponieważ dostajecie dużo wartości odżywczej w małej ilości kalorii. I dlatego jest perfekcyjny wynik w skali andi. E, no i wracamy do jajek. Tam chyba trzynaście punktów, tak? Dlaczego tak jest?
trzynaście.
I teraz przypomnijcie sobie, co ja wam mówiłem na początku o jajkach. Jajka są kapsułą życia, gdzie w małej objętości musi być zawarta, sprasowana, informatyk by powiedział spakowana jak pliki, bardzo duża ilość energii, bo tam nie można dołożyć energii do rozwoju tego małego ptaka, dopóki on nie wyjdzie z tego jajka. Czyli jajka zawierają wartość odżywczą, ale są bardzo gęste energetycznie. Dlatego wynik w skali andi pokazuje, że tutaj uważajcie, bo dostajecie wartość odżywczą, ale dostajecie bardzo dużo energii. I teraz pytanie, czy większość z nas ma problem z tym, że ma mało energii, czy ma nadmiar? No Marta, większość twoich ludzi w gabinecie przychodzi pewnie, bo miała nadmiar, kal- nadmiar energii w diecie.
Z nadmiarem. Tak, tylko tutaj, tak. Od razu to sprostuję, że, drodzy Państwo, nam nie chodzi o energię życiową, e, taką, którą my mamy w w nieograniczonych ilościach, tylko chodzi nam o e, po prostu o nadwagę, czyli o kalorie, czyli o tą wartość energetyczną.
O kalorii.
Tak.
No, czyli zobaczcie, e, dlatego skala andi e, jest strasznie praktyczną skalą, bo e, znowu Marta to podkreśla, ja też się podpisuję pod tym, że nie chcemy wszystkich przestawić na dietę roślinną. Jeżeli jesteście na jakiejkolwiek diecie, to jest, szanujemy, to, to jest wasz wybór. Natomiast jeżeli w tym pytaniu pytacie o wartości odżywcze, to wydrukujcie sobie skalę andi. E, e, będziecie mieli też link do oryginalnej angielskiej wersji. Część z tych pokarmów, te, które w Polsce są popularne na tej grafice, e, ja wam przetłumaczyłem. E, natomiast jest też e, oryginalna, dużo dłuższa lista tych pokarmów. I nauczcie się mniej więcej, spojrzyjcie chociaż kilka razy w życiu na skalę andi, żeby przynajmniej do tych pokarmów, które są gęste energetycznie, przynajmniej dodać tych czempionów, jeżeli chodzi o zawartość odżywczą, tak? Zobaczcie, co jest wysoko w skali andi, a będziecie mieli gwarancję, że zawsze prawidłowo odżywicie swój organizm, a jednocześnie być może już nauczycie się, że niektóre pokarmy są po prostu bardzo gęste energetycznie, e, no i jeżeli macie problem z nadmiarem kalorii, to tych pokarmów raczej powinniście unikać, czy starać się minimalizować w waszej diecie. E, dlatego właśnie myślę, że chyba narzędzie praktyczne i na tym chyba zakończymy ten odcinek, nie?
Super. Bar- tak, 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 już kończymy. E, ja jeszcze dodam swoje trzy grosze oczywiście, czyli o roślinnych źródłach choliny i tutaj jeżeli chcecie mieć pewność, że wam jej w diecie nie zabraknie, to sięgajcie po soję, sięgajcie po tofu, po jarmuż, po komosę ryżową, po fasolę, po grzyby. Uważa się, że, że uważało się kiedyś, że grzyby nie mają wartości odżywczych, ale i boczniaki, i pieczarki, i grzyby shiitake, oprócz tego, że mają tą cholinę, to mają jeszcze mnóstwo właściwości przeciwzapalnych, przeciwnowotworowych, więc grzyby jak najbardziej. Pomarańcze, migdały również, więc w zasadzie ciężko jest, ym, zwracając uwagę na sposób żywienia, y, mieć niedobory choliny czy jakichkolwiek innych składników odżywczych. Tutaj może troszeczkę jeszcze to przedłużę, ale ja na przykład bardzo widzę tę, tę zależność, że
Dokładnie.
Jeżeli ktoś już ma jakąś świadomość i zwraca uwagę na swoje pokarmy, na swój styl życia, na aktywność fizyczną, to on naprawdę bardzo dużą uwagę zwraca również na, na to, jak jest skomponowany jego talerz. Natomiast ci pierwsi pacjenci, którzy trafiają do mnie albo do ciebie, to zazwyczaj jest to bardzo monotonna dieta, w której faktycznie tych niedoborów może być dużo, bo mamy praktycznie sam nabiał, pszenne chleby, warzyw tam praktycznie nie ma, owoców nie ma, pestek, białek, niczego takiego. Jakby mamy takie proste produkty, na których naprawdę jest łatwo się dorobić tych niedoborów, więc jeżeli zwracacie Państwo uwagę na swoje żywienie, to możecie być praktycznie pewni, że no raczej Wam niczego nie zabraknie. Jeżeli to będą właśnie produkty bardzo dobrej jakości, dobrze skomponowane, jeżeli połowa waszego talerza to będą warzywa yy, i warzywa, i warzywa i będą one połową, <laughs> to będzie wszystko dobrze.
Dokładnie tak. No to co, to dziękujemy.
Więc dziękujemy. Tak, myślę, Tomku, że wyczerpałeś temat.
Wyposażamy was, wyposażamy was w praktyczne narzędzia. E, Marta zwróciła uwagę na przede wszystkim rozmaitość, bo to jest gwarancja. Nie musicie mieć wiedzy dietetyka, nie musicie mieć wiedzy lekarza, jeżeli będziecie się po prostu starali, żeby różne rzeczy trafiały na, na wasze talerze, to ta rozmaitość zapewni wam zbilansowanie diety i te wartości odżywcze, o które pytacie w gabinetach, tak? Serdecznie was pozdrawiam.
Do zobaczenia. Dzięki, Tomku.